This ain't the end of me. All the things that I could be. This is the end of you. After all that we've been through. This ain't the end.
Hej, z tej strony Packie. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o swojej historii, ponieważ cały czas grałem League of Legends, ale wyglądało tak, że grałem na Europe West, znaczy tam była Francja, Niemcy, Włochy i tak dalej, wszystko wliczone, nie? I ostatnio doszłem do wniosku, bo zauważyłem, gdyby doszło do tego, żebym z wami chciał grać, to problem jest taki, że mój account jest Europe West, a wy jesteście na pewno ten North East, nie? Bo tam należy też Polska. I też zgapłem dopiero to przedwczoraj czy wczoraj, nie? Jak pomyślałem, no dobra, to co zrobimy? To zrobiłem po prostu sobie nowy account, ponieważ mogłem też tak zrobić, że mogłem swój Hildegarden czy transferować na Europe North East. Problem jest taki, że też kolegów mam, które z Westem zawsze gram, nie? I to jest akurat ten problem. Z tego powodu pomyślałem, że doszłem do wniosku, dobra, zrobię sobie nowy account. Skins na nim chyba nie będę kupywał. I po prostu tak będę ciepiony, kupywał i dobiję do level 30, rank będę grał i zobaczymy, jak daleko zajdę. Wygląda tak, że dopiero ten mecz, co jest teraz akurat w tle, to jest mój pierwszy mecz, który grałem w normal, to tam miałem, nie wiem, level 3 dopiero i od razu grałem, oczywiście jak to wygrałem. Trochę szkoda mi tych osób, które dopiero zaczynają z LoL i muszą przeciwko mnie teraz grać, bo to jest po prostu nie fair, sam to nawet mówię, ale tak to wygląda. Też miałem wybór, jak chodzi o język polski, jakiś tam czeski, co tam nie wiem jeszcze, i doszłem do wniosku, że wezmę sobie po prostu angielski. Znaczy, że nie tylko będzie teraz gra po angielsku, ale też jestem na waszych serwerach, znaczy jakbyście kiedyś chcieli zagrać ze mną, jest możliwość. Nazywam się jak tu w grze YouTube Packie LP, nie LP, PL znaczy. I dlaczego tak zrobiłem, bo PL? No bo po prostu tak. <laughs> I tak wyszło. No, to było wszystko, co chciałem opowiedzieć. Mam nadzieję, że spodobało wam się, że teraz też jestem na waszych serwerach i życzę wam jeszcze miłego dnia. Do zobaczenia i do następnego razu. Bye!